Cześć, ja jestem Cyprian, a dzisiaj zajmiemy się jedną z najlepszych nowych kreskówek, czyli wodogrzmotami małymi. 10 000 łapek w górę dzisiaj i jutro wrzucam kolejny film. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to możesz zrobić to właśnie teraz, klikając ten czerwony guziczek. Walnij też w dzwona, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. Jak się okazało, i wodogrzmoty znalazły swoją podróbkę, do tego rosyjską. Jednak to jest według mnie naprawdę przesada. Sami zobaczcie. Główny bohater wyrusza do swojej babci na wieś. Spotyka go wiele paranormalnych przygód, które związane są najczęściej z nadprzyrodzonymi stworami. Z czymś wam się to kojarzy? Jest to bardzo, ale to bardzo podobne do wodogrzmotów. Istnieją jednak pewne wątki, które są inne. Sam styl namalowania postaci i całej wsi jest identyczny. <laughs> Jeśli to do kogoś nie przemawia, wystarczy tylko zwrócić uwagę na te ujęcia. Przykładowo tutaj, no to jest dosłownie to samo. Niektóre postacie w wodogrzmotach mają też swoje odzwierciedlenie w tej rosyjskiej podróbce. Przykładowo to jest niby Sus. Ma podobną czapkę, cały jest ubrany podobnie, no i <laughs> nawet spójrzcie na jego posturę. A tutaj mamy Grendę oraz Candy. Są prawie identyczne. Tutaj macie też jakby taki dziennik, w którym opisane są różne paranormalne zjawiska. Jak dla mnie takie zagrywki są naprawdę nie okej. Ten serial jest według mnie o wiele, wiele gorszy, między innymi ze względu na tą powolną i dziwną animację. Czy możemy tą kreskówkę od razu skreślać? To już indywidualna sprawa. Niektóre wątki są zupełnie inne niż w Wodogrzmotach, przykładowo ta babcia, jednak widać, że twórcy dość mocno się zainspirowali. Troszeczkę za mocno. A wy co sądzicie o tej podróbce? Napiszcie w komentarzu. Obczaj też moje inne filmy z podróbek, które znajdują się na ekranie. Chcesz więcej? To zasubskrybuj mój kanał oraz zostaw łapkę w górę. 10 000 lajków dzisiaj, to jutro kolejny. Ja tymczasem się już z wami żegnam, dziękuję za oglądanie i cześć!